Miałem sen, ja pomimo sen miałem, który do końca życia nie zapomnę. Może śmieszna rzecz, ale miałem sen. Tu, gdzie wasza kamera na mnie patrzy, jest aleja marmurowa. Przyjeżdżają ludzie z różnych stron świata. Są flagi różnych państw. To mi się śniło, że po jednej i drugiej stronie były flagi różnych państw, całego świata, kolorowe. Ja mówię, gdzie? Tu we Wrocławiu, co, w tej dziurze, komu się będzie, kto tu będzie przyjeżdżał? Do Warszawy może, ale tu.
Nazywam się Jerzy Sznerch, jestem przewodniczącym Rady Osiedla Nadodrze od 22 lat. Dlaczego ludzie uważają, że to osiedle jest niebezpieczne? Jest taka powiedzmy też, no fama poszła kiedyś taka, że no na Nadodrzu tutaj jest tragedia i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest fama, proszę mi wierzyć, że aż tak nie jest. No, ja przeważnie chodzę wieczorami, nie wieczorami, nie mam problemu żadnych. Na osiedlu Nadodrze ja śmiem twierdzić, że jest bezpiecznie jak w innych rejonach miasta, ba, w centrum miasta, w rynku. Mimo to, że jest pełen monitoring, więcej jest przestępstw tego typu rozbojów, bójek, jak na Nadodrzu.
Nadodrze, Nadodrze, narkomani z więzienie, mniej więcej z tym mi się kojarzy.
Jak dla mnie nie spotkałem się tam jeszcze z żadnym czymś przykrym. No po prostu może mnie się bardziej boją niż ja ich.
Co mogę sądzić? Kiedyś mieszkałem na Paulińskiej, nawet było fajnie. Ale ja sobie to ceniłem ze względu na sklepy. Tańsze życie było generalnie. Dużo taniej się kupowało te same artykuły niż tu. Tu jest pierwsza strefa i jest czasami przegięcie totalne.
Bałabym się tam chodzić wieczorami. Nie znam za bardzo, ale byłam parę razy i jest nieprzyjemnie dosyć.
Nie, myślę, że jest w porządku, jak najbardziej. Pozytywnie, zdecydowanie.
Ja słyszałam, że się Nadodrze rozwija, bo tam wiele projektów jakieś typu Dekobazar, showroom, czy w ogóle jest chyba tam galeria MDES, to jest Akademii naszej MDES?
Tak, tak.
Także słyszałam, czytałam, że się Nadodrze rozwija i to właściwie tyle.
Ja tam nie miałem żadnych problemów. Nie wiem, co tam się dzieje. Mieszkałem tam ileś lat, ale z niczym złym, gdzie tam cyganie mieszkają, różne dziwne osoby czasami, ale nie miałem żadnych problemów. Także uważam, że taka sama jak każda inna.
Sprawia wrażenie niebezpiecznej, sprawia wrażenie, tak jak powtórzę jeszcze raz, niezadbanej.
Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że jest tam bardzo duży udział w budownictwie starych domów, czy ze względu na opinię, która kiedyś gdzieś tam krążyła, że jest tam dużo osób, które mieszka z nacji cygańskiej. Nic do nich nie mam, ale jakieś tam opinie krążą, tak jak panowie wiedzą. Nie wypowiadam się jednoznacznie, bo mieszkam na terenie zupełnie innym i mogę po prostu mówić rzeczy, które nie są prawdą.
Ja mieszkałem tam na Chrobrego, teraz mieszkam na Długiej, to zupełnie inne warunki są. A myślę, że to jest fajne. Ja lubię takie dzielnice, też jak mieszkam od 4 lat we Wrocławiu, a kiedy mieszkałem w Paryżu, też mieszkałem w takiej dzielnicy trochę, które specyficzne.
Jakie Nadodrze pamięta pan to dawne?
Zadymione, <laughs> zabrudzone, z takimi niedoinwestowanymi budyneczkami. To było wiadomo, nawet frontony były takie szaro-burę, jednakowej tonacji to wszystko było.
Ja mogę porównać sytuację, która tu była w latach 70. do tej, którą zaobserwowałem w filmie, który mnie zaszokował trochę, bo właśnie przypomniał mi moje to dzieciństwo, o które mnie pytałeś. Film amerykański, tytuł tego filmu Dawno temu w Ameryce. Biznes się kręcił wokół czerwonego, żółtego wina, że tak powiem, wódki i dolarów. Policja, a wtedy była milicja, ja jej mało widziałem, prawie niedostępni w tym czasie byli. Oni tu rządzili, ci co sobie sami konflikty wywoływali, no to tu się nikt nie mieszał. Najważniejsi byli ludzie, którzy nie tak jak teraz widzi się, że chodzą, nie wiem co ze sobą zrobią, ci piją. Ci nie pili. Ja potrafiłem od 17 lat miałem i ja wymyśliłem sobie, że żeby chcąc mieć znaczenie wśród tych chłopaków, muszę coś od siebie zrobić, żeby mnie szanowali, żebym był bezpieczny. Więc ja sobie wymyśliłem, że ja będę te dolary umiał odróżniać, które są prawdziwe. Proszę wyobrazić, nie wiem, kto mi to szczęście dał, ja umiałem je odróżnić.
A do tego stopnia doszło, że ja tu muszę powiedzieć, że ja pojechałem do Budapesztu, byłem wysłany stąd, z tej dzielnicy, na sprawdzenie dolarów na Keletim. Pamiętam dworzec Keleti w centrum Budapesztu. No ja pojechałem, zaproponowano mi dużą sumę, moi rodzice o tym nie wiedzieli. Ja pojechałem mając 18 lat, wyrobiono mi dowód osobisty z domoludów pieczątką. Ja nie liczyłem się z tym, że ja mogę życie stracić w każdej chwili. Ja miałem jakąś taką odwagę, mówi się, że tylko głupi ma odwagę i ja tym głupim byłem.
Myślę, że to jest świetne miejsce klimatyczne, a teraz będzie nawet lepiej teraz, że remont, myślę o taki wielki remont, taki, jak można to nazywać?
Widać, że się rewitalizuje, jest ciekawsza niż była.
Ponieważ wyremontować mieszkanie, zrobić elewację to jest żaden problem, bo się dostaje parę złotych, firma wchodzi, remontuje. Ale wewnątrz tam ludzie mieszkają, właśnie te rodziny patologiczne i innego tego typu. I tu jest dylemat wielki, czy miasto poradzi sobie i my, czy poradzimy sobie.
Mieszkam już od 3 lat. No i w sumie mi się tu podoba. Dużo się zmienia, jak widać. No i cóż mogę więcej powiedzieć. Zachęcam innych, żeby się tutaj przeprowadzali.
Ja tu się urodziłem, no mówię, no ja na pewno się stąd nie wyprowadzę, a czuję się na tym osiedlu znakomicie i uważam, że to osiedle jest jedno z lepszych osiedli we Wrocławiu. I tu można się spełnić. Jeśli ktoś ma chęć zaangażować się w jakieś akcje i tak dalej, to na tym osiedlu można się spełnić.
Ta dzielnica i w ogóle samo miasto, a ta dzielnica w szczególności ma swoją atmosferę i niepowtarzalność.
Lubię tu mieszkać. Na początku mnie to trochę przerażało, bo wiadomo, różne rzeczy się słyszało, ale jest okej, podoba mi się tu.
W blokowiskach ludzie się nie znają, czyli Kozanów, inne osiedla, a my tu się znamy wszyscy i się czujemy dobrze.
Fajna dzielnica.
Mieszka pan tutaj?
Tak.
Jak się panu tutaj mieszka?
No dobrze, trochę mało parkingów jest.
A czy jakieś zmiany pan zauważył ostatnimi czasy tutaj?
Robią, widzi pan, rozwalone wszystko i nie, a same klomby, nic poza tym.
Czyli nie zmienia się na lepsze według pana?
No, na lepsze się zmienia, ale jest problem jeden z parkowaniem samochodów. No, poza tym wszystko jest fajnie, coraz lepiej.
Tu już tak nie będzie jak było. Tak cudownie, niebezpiecznie. Cudownie mówię, dlatego że były historie naprawdę jak z filmów.